Myślę, że dużo osób chciałoby, żeby doba trwała jednak 48 godzin, a nie 24, ale trwa 24 i dlatego musimy rozsądnie zarządzać swoim czasem, żeby wykorzystywać go maksymalnie. I proponuję Wam 5 zasad, które Wam ten czas oszczędzą. Pierwsza zasada to zastanów się nad tym, ile czasu spędzasz w internecie, w social mediach. To są ogromne pożeracze czasu. Jeżeli chcecie posłuchać więcej na temat tym, jak odzyskać kontrolę nad Waszym czasem w social mediach, to zrobiłam na ten temat filmik i podlinkuję go oczywiście w opisie.
To szczególnie dotyczy także osób, które działają w sieci. Bardzo łatwo wpaść w pułapkę wtedy nieustannego sprawdzania telefonu, albo bardzo dużo czasu zajmuje nam na przykład udostępnienie jakiejś treści, dopracowanie ich, nagranie stories. Ja to wszystko rozumiem z własnego doświadczenia, natomiast wiem, że warto sobie takie czynności usystematyzować i na przykład zaplanować, kiedy wrzucamy post, kiedy go przygotowujemy, albo kiedy kręcimy stories.
Pauza przed zakupem, a mianowicie chodzi o to, żeby nie kupować impulsywnie, zastanowić się nad tym, a dlaczego oszczędzi Wam to czas? Dlatego, bo w momencie, kiedy kolejny raz kupicie coś niepotrzebnego, a jak widać chcecie stać się minimalistami, jeżeli oglądacie ten film, to znowu, ale to znowu będziecie musieli się pozbyć tej rzeczy, że na przykład sprzedać, oddać, zastanowić się, co z nią zrobić i to zabierze Wam niepotrzebny czas. Wyjmowanie wszystkich rzeczy z torebki po powrocie do domu, sprzątanie jej. Można na przykład wszystkie te rzeczy, które musicie brać ze sobą, trzymać w jakimś koszyczku albo pudełku tuż przy wyjściu. Ja tak robię od jakiegoś czasu i powiem Wam, że to jest naprawdę super sposób, bo po pierwsze nie mam już czegoś takiego, takiej sytuacji typu o nie, zostawiłam to w innej torebce i że na przykład nie mam ze sobą maseczki, o której nie możemy teraz zapominać, tylko wszystko mam w tym koszyku i dopiero do tej torebki, z którą wychodzę, wkładam te wszystkie moje potrzebne rzeczy. Taki tip kuchenny, który naprawdę bardzo, ale to bardzo pomaga, czyli meal prep. Warto sobie przygotować raz w tygodniu, pokroić na przykład warzywa, ugotować kaszę, ugotować ryż. Nawet wtedy to jest dobre dla tych osób, które nie lubią gotowania, które nie są może w tym dobre, dlatego bo naprawdę w momencie, kiedy pokroicie na przykład cebulę, paprykę, cukinię i pieczarki <clears throat> i ugotujecie na przykład ryż, komosę ryżową albo przygotujecie sobie kuskus, który przecież zajmuje 5 minut, żeby go zrobić, To wrzucenie tych wszystkich warzyw na olej i potem dodanie na przykład puszki pomidorów czy pasaty ze słoika, to macie obiad, tak? I wszyscy są zadowoleni, a do tego jest to szybkie, oszczędza Wam czas. To prawda, trzeba poświęcić na przykład tą godzinę czy ponad godzinę na przykład w niedzielę czy w sobotę, żeby sobie przygotować te warzywa, ale później ile oszczędzacie czasu podczas tygodnia. Zanim kupisz kolejne pudełko, kolejny organizer, nie wiem, kolejną rzecz do przechowywania, to zastanów się, czy te rzeczy, które masz zamiar przechowywać w tym pudełku, naprawdę są konieczne. Bo czasami jest tak, że właśnie lepiej byłoby się ich pozbyć, zamiast kupować po prostu kolejnego przedmiotu do organizowania tej przestrzeni. Szczególnie początkujący minimaliści lub ludzie, którzy dopiero wchodzą w ten tryb życia, często wychodzą z takiego właśnie trybu, gdzie cały czas tylko przestawiamy coś, cały czas tylko porządkujemy, a tak naprawdę cały czas jest bałagan i nie możemy tego wszystkiego poukładać. I myślimy, wydaje się nam, że ten kolejny organizer z Ikei rozwiąże problem, a to nie zawsze tak jest. I to jeszcze taki bonusowy tip, też kuchenny z mojej strony. Opracujcie sobie jedną listę zakupów z takimi stałymi elementami, które zawsze kupujecie i które wiecie, że po prostu coś z tego może powstać. Bo o wiele łatwiej jest na przykład dokupić coś wyjątkowo, jeżeli macie na to ochotę, ale przynajmniej macie tą stałą listę produktów. Ponadto uczy Was to też takiej kreatywności w kuchni. I drugi tip bonusowy, miało być 5, ale wyszło 7, ale wpadłam na to w sumie nie tak dawno, że używajcie kreatywności w swojej garderobie. To, że dane ubranie ma być noszone tak czy inaczej, wcale nie oznacza, że nie możecie nosić tego na swój sposób. Na przykład takim przykładem dobrym jest ta bluzka, w której jestem, dlatego, bo ja ją założyłam tyłem naprzód. I przez to, że ona tutaj ma takie paski, to tak naprawdę stanowi dekorację i mogę ją właśnie nosić tak albo inaczej. Tak samo tutaj Wam pokazuję zaraz w tej przebitce, że tą sukienkę na przykład zamieniłam na bluzkę. Ona jest dość obcisła i w momencie, kiedy nie ma oczywiście 30 stopni, tylko będzie jakieś 25, spokojnie mogę ją nosić do tej spódnicy, dlatego, bo spódnica ma bardzo, ale to bardzo cienką podszewkę. Po prostu kombinujcie. Na pewno w Waszej szafie są rzeczy, które można nosić na kilka sposobów. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że te life hacki, przepraszam za ten pol English, ale zwykliśmy używać już takich określeń.
Wam pomogą i oszczędzą Wasz czas. Pamiętajcie, że mamy ten czas ograniczony, dlatego warto zadbać o niego i warto po prostu poświęcać jego ilość na to, co jest ważne dla nas i dla naszego życia. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, tak jak zwykle, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a podobają Wam się rzeczy, o których mówię. Polajkujcie ten filmik, jeżeli Wam się podobał, ponieważ jest to dla mnie bardzo miłe i zawsze się cieszę i z każdego lajka, i z każdego komentarza. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!